Historia nasza jest bardzo bogata, bogata w wydarzenia, ale nie zawsze w dobre owoce. To są dwie różne rzeczywistości. I gdybyśmy tak chcieli przyłożyć właściwą miarę do tego, co dzisiaj wspominamy, to trzeba powiedzieć, bardzo gorzka refleksja temu towarzyszy. Świętowanie czy wspominanie, ono zwykle jest ukierunkowane poprzez pamięć i doświadczenie na rzeczy, które przypominamy sobie z radością i o których wiemy, że przynosiły dobre owoce. Dawały wzrost dobra, radości, piękna, potęgi. I dlatego warto było takie rocznice świętować. W historii naszej aż tak wiele takich wydarzeń nie ma, natomiast wiele jest takich wydarzeń jak to dzisiejsze, kiedy przychodzimy, aby polecać Bogu tych, którzy musieli złożyć ofiarę swego życia i to nie jako pojedynczy, ale całe dziesiątki, setki, tysiące ludzi. Tak jakby na ołtarzu ojczyzny składana była wielka, krwawa ofiara. I tych, powiedziałbym językiem liturgicznym, celebr jest bardzo dużo. Pewnie trochę już weszło jakby w nasz krwioobieg. I nie zawsze mamy nawet siłę i wyobraźnię do tego, żeby jeszcze sobie zadać pytanie znacznie poważniejsze i o mocniejszych, rzekłbym, kryteriach, żeby zapytać, jaka winna być ocena takich wydarzeń. Z jednej strony pochylamy się naprawdę z wielką czcią nad tymi ludźmi, przeważnie młodymi. Większość z nich była niskiego stanu, którzy porzuciwszy swoje domostwa, swoje pola, przychodzili, aby walczyć o wolność ojczyzny.
Ale pytamy, historia ma również wgląd i w to, kto do takich sytuacji doprowadzał. One nie rodziły się przecież same z siebie. I dzisiaj, zobaczcie, kochani, jak to nic nie dzieje się przypadkiem. Sprawujemy mszę świętą za zmarłych, ale czytania są z dnia powszedniego. W całym Kościele, od Australii po Meksyk, te czytania dzisiaj w Kościele katolickim są proklamowane. To Słowo Boże. I czytamy w Ewangelii o nieuczciwym rządcy. O czym mówi to wydarzenie? Gospodarz, my możemy powiedzieć, że tym gospodarzem jest nasza ojczyzna. Dowiedział się, że rządy zostały powierzone nieuczciwemu włodarzowi, który wcale nie dbał o pomyślność narodu, o pomyślność historii, o pomyślność całego dziedzictwa, dorobku setek pokoleń, ale prowadził swoje niecne interesy, aż wpadł. Przyszedł taki moment, że już dalej nie będzie sprawował. I zobaczcie, że się mu wcale źle nie dzieje. Bo swoista, powiedziałbym, bezczelność, a jednocześnie nieukaranie tego kogoś sprawia, że znajduje pokrętne ścieżki, idzie w tym, powiedziałbym, w tym kierunku do tych ludzi, którzy mu pomogą, bo są jemu podobni. Doskonale rozumiemy, że to nie fatalne jakieś nieoznakowane przyczyny stawały zawsze na drodze, ale konkretne osoby konkretnymi czynami sprawiały, że przychodziły takie, a nie inne, trudne zazwyczaj chwile. Nieuczciwy rządca, nieuczciwy człowiek, nieuczciwy obywatel.
Sprawiał, że cierpieli inni. Roztrwonił dobra materialne, duchowe, dobre relacje z innymi ludźmi, z wielkim wysiłkiem i mozołem budowane struktury państwa, przyczynianie się do wznoszenia, że powiem, wartościowych pomników. Nie o pomniki jako takie chodzi, ale wytwór pracy i umysłu ludzkiego, to co składa się na wielką kulturę narodu. I właśnie, i zburzywszy to, za co nie odpowiadał zazwyczaj, dalej prowadził sobie życie spokojne, dostatnie, a na frontach działy się właśnie takie, a nie inne wydarzenia. To jest bolesne i gorzkie, bo to się bez przerwy powtarza. To jest tak, jakbyśmy nie byli dobrymi uczniami, którzy siadają i otwierają księgę historii. Patrzą, czytają, ale nie zawsze pojmują i nie wyciągają wniosków. Przy tej okazji trzeba taki ton, powiedziałbym, smutny także wydobyć, bo to jest ku przestrodze. Gdyby to się raz w historii zdarzyło, może moglibyśmy powiedzieć przypadek, niedopatrzenie, nieznajomość rzeczy, nieudolność. Ale my w ciągu roku stajemy wiele razy w takiej samej sytuacji jak dzisiaj, czwartego listopada. Z jednej strony, żeby z jakąś wielką serdecznością wspominać tych, którzy oddali swoje życie za wolność braci, sióstr, ojczyzny, a jakoś mało wspominamy tych, przez których dokonuje się tego rodzaju spustoszenie. Aż nieraz mówimy, aż dziw bierze, ile ojczyzna ma w sobie siły żywotności, że ciągle z tych rujnacji, by z popiołów, z tej niemocy powstaje.
Bo oprócz tych nieuczciwych, nazwijmy, rządców, to nie chodzi o rządzących, bo pod tym symbolem są wszyscy, którzy nie idą drogą prawą. To jednak jest wielka wspólnota ludzi, o których mówi święty Paweł w pierwszym czytaniu kierowanym do Filipian, gdzie powiada do, do swoich słuchaczy, do wiernych w diecezji Filipy, że ceńcie sobie tych, których Bóg postawił na waszej drodze i którzy przed wami, najpierw przed Bogiem, a potem przed wami zdali egzamin dojrzałości ze swego postępowania. Poznali i nauczyli się Chrystusa, tak to pięknie Paweł ujmuje. Co to znaczy? Poznali rzetelnie rzeczywistość, która przynależy człowiekowi jako dziecku Bożemu. Poznali Boga, Jego umiłowali, a jeśli poznali i umiłowali Boga, dane im było tym samym rozpoznać swoje oblicze. Poznali swoją godność. A jeśli człowiek pozna swoją godność, to po pierwsze całe jego życie i całe jego krzątanie się, kiedy jest tutaj na ziemi, jest piękne, jest owocne. Ale nie na tym koniec. On również ma inne spojrzenie na drugiego człowieka, też na, na rzeczywistość, w której żyje bliźni, brat jego. Ta relacja do drugiego człowieka jest piękna, bo ten drugi jest jak ja, jest także dzieckiem Bożym. I tego nas dzisiaj uczy święty Paweł. I teraz patrzcie, kochani, jakby odchodzimy na chwilę od, od tych wydarzeń sprzed dwustu dwudziestu ośmiu lat i patrzymy na czas obecny. Krwawi ziemia, boleją narody, ale scenariusz jest ten sam.
Dlaczego się tak dzieje? Bo znowu są ludzie, którzy są jak nieuczciwi rządcy. A dlaczego są? Odpowiedź też jest prosta. Nie poznali. Może nie byli w stanie, może im nikt nie pomógł, może zlekceważyli coś w swoim życiu, nie poznali Boga i Jego nie umiłowali. Jeśli się to, że tak powiem, nie dokonało w życiu człowieka, to ten ktoś nie wie, kim jest, kim sam jest. My ciągle mówimy, jesteśmy dziećmi Bożymi. To jest rzeczywistość tak, powiedziałbym, oszałamiająca i tak wielka, która każe nam, powiedziałbym, zmusza, ale w sensie takim najlepszym, do tego, żeby kształtować siebie pięknie. Więc ci ludzie nie poznali siebie, siebie nie kochają i trudno wymagać, żeby kochali innych, bo w ich sercu nie ma takiego pojęcia i nie ma takiej mocy, żeby to czynić. I tak było od początku świata i tak będzie do końca. Dlatego święty Paweł zwraca naszą uwagę na to, że stawajcie odpowiedzialnie na drogach innych ludzi. I to jest, rozumiecie, kochani, to jest, to jest coś pięknego wypełnić ten, ten nakaz Boży, żeby stawać jako uczeń Chrystusa na drogach innych ludzi. Nie po to, żeby nim kierować, nie, tylko żeby dawać mu przykład i pociągać powagą i mocą miłości, która jest w moim życiu. Dziękujmy Bogu, że stawia na naszej drodze takich ludzi o jasnym, powiedziałbym, obliczu, sercu prawym, ogromnej takiej miłości i sile wewnętrznej, że możemy im zaufać, dlatego że oni zaufali Panu Jezusowi.
I to jest droga wyjścia z tych pokrętnych sytuacji, które zastajemy w naszej historii. I tego sobie życzmy, żebyśmy pamiętając o tych trudnych sprawach, ale jednak więcej, spotykali się przy tym, co będzie wielkim uwielbieniem Boga za Jego zwycięstwa na naszej drodze. Amen.